Przedstawiamy Państwu technikę montażu listwy do boniowania PCV, wyprodukowanej przez firmę Bella Plast w całkowicie nowym, opatentowanym rozwiązaniu. W wyniku wielu lat doświadczeń, obserwacji i konsultacji powstał nowatorski pomysł na produkt, listwę do boniowania z elementem traconym o nazwie handlowej BP11HN. Główny cel, który przyświecał konstruktorom, to ułatwienie samego montażu listwy, oszczędność kleju, tynku strukturalnego oraz przyspieszenie prac tynkarskich. Montaż listwy BP11HN, tak jak w przypadku tradycyjnej listwy do boniowania PCV, wymaga wykonania rowków w okładzinie termicznej. W tym celu trasujemy położenie listew w elewacji i w zaznaczonych miejscach specjalną wypalarką wytapiamy odpowiedniej szerokości i głębokości rowki. Pamiętać należy przy tym, ażeby rowki wymiarami odpowiadały wymiarom zastosowanej listwy do boniowania. W naszym montażu zastosujemy listwę do boniowania o szerokości 3 cm i głębokości 2 cm, której nazwa handlowa to BP11H3N, gdzie cyfra 3 oznacza listwę o szerokości 3 cm. Szersze i głębsze rowki są konieczne, ażeby pozostało wolne miejsce na klej. Nakładanie kleju wymaga wypełnienia rowka w całości, tak, ażeby nie pozostawało miejsce niepokryte klejem. Nie dopuszcza się wklejania listwy do boniowania na tak zwane placki, czyli tylko punktowego nałożenia kleju w kilku miejscach w rowku. Listwa do boniowania musi od wewnątrz na całej długości zostać równomiernie pokryta klejem. Klej oprócz wypełnienia rowka należy rozprowadzić także na powierzchni okładziny termicznej nad i pod rowkiem, gdyż należy w nim zatopić perforowane skrzydełka listwy do boniowania. Dostępna jest także listwa do boniowania w wersji z siatką szklaną o nazwie BP11HNS. Zakładanie listew do boniowania. W świeżo rozprowadzony w rowku klej wsuwamy listwę do boniowania BP11H3N. Nowa listwa posiada zewnętrzne zamknięcie, które jest elementem traconym, usuwanym po zakończeniu prac tynkarskich na końcu całego procesu montażu. Zamknięcie listwy pełni bardzo istotną rolę praktyczną. Podczas mocowania listwy w rowku z klejem, listwa jest wzdłużnie usztywniona, co gwarantuje niezmienność jej wymiarów. Bezpośrednio po wprowadzeniu listwy w rowek należy zebrać nadmiar kleju i ponownie rozprowadzić go na perforowanych skrzydełkach listwy. Zebranie nadmiaru kleju, dzięki zamknięciu, jakie posiada nowa listwa do boniowania BP11HN, jest zdecydowanie łatwiejsze, gdyż klej nie przedostaje się do wnętrza listwy i nie powoduje trudnych do usunięcia zabrudzeń. Bezpośrednio po rozprowadzeniu kleju po elewacji i skrzydełkach listwy do boniowania nakładamy zbrojącą siatkę szklaną. Siatka musi zachodzić na całą szerokość perforowanych skrzydełek i powinna być całkowicie zatopiona w kleju. Wklejoną listwę do boniowania pozostawiamy do czasu wyschnięcia kleju.
Po wyschnięciu kleju należy zastosować odpowiedni grunt. I tu znów dzięki szczelnemu zamknięciu listwy do boniowania BP11HN gruntujemy powierzchnię elewacji, nie zwracając uwagi na zamontowane listwy. Kolejnym etapem montażu jest tynkowanie. W dotychczasowej, tradycyjnej listwie do boniowania nieposiadającej zewnętrznego zamknięcia był to najtrudniejszy i najbardziej żmudny etap montażu. Rozprowadzanie bowiem tynku pomiędzy listwami bez zamknięcia wymagało nie lada precyzji w jego zacieraniu w celu uniknięcia wprowadzenia tynku do wnętrza listwy. Nowa, zamknięta bonia BP11HN rozwiązuje ten problem. Szczelne zamknięcie listwy do boniowania po pierwsze chroni wnętrze boni przed dostawaniem się trudno usuwalnego tynku, a po drugie, co najważniejsze, służy jako wygodne prowadzenie dla pracy z tynkiem. Nadmiar tynku po prostu ściągamy z płaskiej powierzchni zamknięcia listwy i ponownie rozprowadzamy po powierzchni elewacji, bez żadnych strat. Dodatkową, oczywistą korzyścią jest zdecydowane przyspieszenie prac tynkarskich oraz równomierne rozprowadzenie tynku, bez efektu wybrzuszeń i zapadnięć powierzchni pomiędzy listwami do boniowania. A to wszystko dzięki prowadzeniu pacy opartej na zewnętrznej powierzchni listew w nowym wykonaniu. Ostatnim etapem montażu nowej listwy do boniowania BP11HN jest usunięcie zewnętrznego zamknięcia, elementu traconego, który należy usunąć. Czynność tę można wykonać bezpośrednio po tynkowaniu lub później. Uzyskany końcowy efekt naszego montażu to idealnie równe i czyste listwy do boniowania, równy tynk, brak strat w kleju i w tynku oraz wyraźna oszczędność czasu podczas montażu. Listwa posiada aprobatę techniczną wydaną przez Instytut Techniki Budowlanej w Warszawie o numerze AT 15 91 64 /2013 oraz ochronę prawną w postaci patentu numer P402 775 wydanego przez Urząd Patentowy w Warszawie.